Od 7:15 do 8:53 czekałem na papiery. I jaka cholera, jaki sens wstawać wcześniej? O 5 bramki otworzyli, ktoś mi zastukał w okno, obudził, wjechałem na parking i już. No, dobra, mamy papiery podbite przez celnika, także lecimy już przez granicę, potem się tam zatrzymamy zaraz na parkingu na CPN-ie, żeby wejść do toalety, bo tutaj to są te metalowe śmierdziele takie, że no nie da się. No, także szybką toaletę i lecimy. No, także szerokości, proszę Państwa, i miłego oglądania. Mamy wtoreczek dzisiaj. No, sprawione wszystko, papiery porobione, wszystko elegancko. Zatrzymaliśmy się chwilę na stacji, dosłownie 15 minut, wypiliśmy kawkę, skorzystaliśmy z toalety. I jedziemy, proszę Państwa, jest 9:56. W tej chwili mamy 150 km do celu, do rozładunku. A potem się ładujemy i jedziemy na Austrię, ale jeszcze dokładnie wszystkiego nie wiem, z tego względu, że jak mi spedytorka mówiła, to jeszcze śnięta ryba byłem, także nie strzaiłem dokładnie. W każdym bądź razie gruby dzień się szykuje znowu. Także zobaczymy, jak to będzie. Muszę przyznać, że Revolut się bardzo dobrze spisuje, bo mam tylko euro na koncie i płaciłem tutaj w tych frankach za toaletę i no nie skasowało nic więcej dodatkowo jakoś, że coś. Tylko se przeliczyło i to nawet fajnie, bo prawie 1 do 1 przeliczyło, także jestem pod wrażeniem pozytywnym bardzo. No, pogoda nie rozpieszcza. Nasenna. <laughs> No i co? No i kurczę, trzeba jechać, no nie? Trzeba jechać, proszę Państwa. No, także będziemy się po drodze odzywać, pokazywać, jak będzie coś ładnego. Nawet jak nie będzie nic ładnego, to też się będziemy pokazywać różne rzeczy. No i będziemy sobie jechać, no bo co mamy do roboty? Taka praca, proszę Państwa, taka praca.
Także sobie jedziemy. No, zaś ten tempomat się kurna wyłącza, włącza. Uprzykrzy życie to auto. Telefon firmowy też uprzykrza życie, naprawdę. Jak ktoś myśli, żeby kupić sobie Motorolę, tą taką z tą long life baterią, kurna, odradzam. Przecież to jest porażka, to jest cywilizacyjna porażka. Okej, baterię ma dobrą, trzyma mniej więcej tyle samo co mój iPhone. Ale kurna, ile razy się to wyłącza, ile razy się to resetuje, ile razy jakieś problemy to stwarza. To przecież normalnie już nie da się tego używać. Mam wyłączony w ogóle mobile data na Szwajcarii i to wyłączałem jeszcze pioruna kawał przed Szwajcarią. O, stłuczka przed nami. I mi pisze teraz, że korzystasz ze szwajcarskiego internetu. Jak korzystam? Właśnie o to chodzi, że nie korzystam. O, co to się stało, proszę pana? O, musiałem zmienić bieg i już po tempomacie to już z pół godziny nie będzie działać. Czemu zrobił się korek po stłuczce, a nie przed?
In 400 meters, keep right.
O, wreszcie się robi ciepełko w aucie. No.
Keep right.
Jeszcze, proszę państwa, mamy 100 km. Trochę się rozpogadza, już mniej pada. Tak trochę tylko pokropuje. A, telefon. To mógł być gdzieś jak, nie wiem, październik, listopad, tak mi się wydaje.
No gdzie październik? To dawno było. Październik na pewno nie.
A, pas zmieniał i się chyba spotkali boczkiem.
Ale kurczę, albo zasłab, bo na noszach kierowcę wzięli.
No to na noszach to mogli go wziąć, bo się uderzył, czy coś mu się stało podczas wypadku.
Też. Ale nie jako strasznie czy coś, zarysowano oba tylko.
No tego nie widać czasami z zewnątrz.
No. Troszeczkę się rozpogadza. Przed chwilą tak lało, że wycieraczki nie nadążały. A teraz już jest trochę lepiej. Jeszcze 46 km, 35 minut na rozładunek. Potem wiem już, że będzie 50 minut na załadunek i 280 km do odprawy. I pasowałoby tą odprawę zrobić dzisiaj, aczkolwiek będzie bardzo, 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 ale to bardzo ciężko. Bo jest godzina 11:30, na 12:06 będę na rozładunku. Jakby nie mieli przerwy i wzięli mnie od razu, potem 50 minut na załadunek, to jest 12:20, 12:30, 13:30, 13:30, 14, 15. No na styk bym był na granicy, no nie? Więc ja widzę to jako marne szanse. No ale zobaczymy. W ogóle wiecie, spałem 2 godziny, potem musiałem wstać, przejechać autem, znowu 2 godziny i trzeba było wstać i iść się odprawiać, no i jadę. Jeszcze pogoda nie rozpieszcza, bo... A, ścięta ryba jestem. Dobre jest to, że jutro nie ma czasu podanego rozładunku, no nie? Także... Czyli na którą dojedziemy, na tą się rozładujemy. Ale... No kurczę, wolałbym dzisiaj jak najwięcej pociągnąć, żeby jutro mieć mniej. Tylko to też takie błędne koło. Dzisiaj pociągnę, żeby jutro mieć mniej, a jutro będę miał nową robotę i będzie jeszcze więcej. Także nie wiem, czy po prostu nie ciepnę się gdzieś spać i olam to i się odprawię jutro. Ale widoczki są, co? Jedziemy teraz A1.
Ale rzepaczek pięknie wygląda w słoneczku. Ajajajaj, jakie pięknie. Ale wciąż, kochani, zimno, 7 stopni tylko. Mamy jeszcze 23 km. I zwalamy to. Jak niście. Podobuje mi się bardzo. Już prawie na miejscu, ale zobaczcie, jakie jeziorko normalnie, jakie piękne. Neuchatel? Jeziorko się nazywa?
In 800 meters. At the roundabout, continue straight.
Ładnie. Trochę cieplej, 10 stopni. Ło, jakie piękne drzewo. Jej. Ile to ma kwiatów.
In 200 meters. At the roundabout, continue straight. At the roundabout, continue straight.
A tu jakiś sad, chyba jabłkowy. Ładny. No, 50 tutaj. No to jedziemy 50.
Wow. Jak tu sobie ładnie. Skręcamy, skręcamy, proszę Państwa, skręcamy. Jadymy, jadymy. O, czerwone światełko mamy, proszę Państwa, czerwone. Stoimy. Proszę na solara. A to wiatrak tak. <laughs> Mamy to, proszę Państwa, rozładowane, wszystko w porządku, elegancko. Jedziemy się załadować, mamy 62 km. Na 14:43 będziemy na miejscu gdzieś około plus minus, bo druga nawigacja jeszcze nie działa. Także lecimy, proszę Państwa, lecimy. Halo, halo, żeśmy się załadowali. Zrobiliśmy sobie małą przerwę.
I jedziemy, proszę Państwa, kochani moi, mamy 217 km, na 20 będziemy pod odprawą i tam idziemy spać. Także rano odprawa i jedziemy potem 400 km w Austrii na rozładunek. No, także jakoś to tam, jak to mówią, do przodu pomalutku. Zjadłem sobie leczo, takie ze słoika z szubryta, prawie jak gulasz, bo tam było więcej mięsa niż czegokolwiek innego. Także bardzo dobre, z chlebkiem sobie zjadłem. No i co, no jedziemy no. 2 godziny 42 minuty. Halo, halo! Dotarliśmy na miejsce. Jest godzina 20:27. W międzyczasie się jeszcze zatrzymaliśmy, chwilę z żonką pogadaliśmy. Wysiusialiśmy i dotarliśmy na parking Cola. Także stąd jutro mykamy dalej. A ile to se sprawdzę później, bo teraz mi się nie chce. Teraz to mam ochotę zjeść pomarańcza albo zjeść coś na mleku, jakieś chrupki i iść spać. To jest mój plan na teraz. Iść spać. Jeszcze jakieś ząbki umyć i nóżki. I tyle na dziś. Starczy. Wystarczy. Także dobranoc, miłego oglądania i do zobaczenia jutro. Pa, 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 pa.